Dobra, udało mi się. O, Udało mi się zrobić to.
Sok z dyni.
Sok z dyni do pączka. Ciekawy pącz. Mieszaj, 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 mieszaj. Mieszaj, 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 mieszaj. Chodźcie, nie chcę się teraz miejsc.
Szybko, szybko! Czas i eliksiry nie czekają na nikogo.
No sam se rób. Ja robię to tylko z grzeczności.
Zadziwiające.
Tak, nie ma cukier.
Zostaw proszę trochę powietrza w pokoju, Harry.
O nie.
Sporo dymu. Nie śpij, nie śpij.
No.
Świetnie sobie radzisz, chłopcze.
Do fioletowego koloru. No i jest gites, majonez.
Doskonale. Cudowny. Nektar bogów, smak słońca i szczęścia. Wiedziałem, że tylko ty możesz to zrobić, chłopcze. Są już nasi goście.
Stój, Potter. Chcę jedynie przekazać wiadomość. Profesor Dumbledore poprosił mnie o przekazanie ci jego najlepszych życzeń. Wybrał się w podróż i powróci dopiero po feriach.
Podróż? Dokąd?
Łapy precz, ty plugawy charłaku!
Spokojnie, panie Filch. Co to za zamieszanie?
Dobra, dobra, chciałem się wkręcić. Zadowolony?
Wyprowadzę go.
Idź za Snape'em i Draco.
Co tam robiłeś?
Nie muszę się panu tłumaczyć.
No.
Trochę szacunku, dobra?
Staram ci się pomóc.
Stara się mu pomóc, słyszycie?
Chce pan odebrać mi chwałę.
Mów ciszej.
Może to ja rzuciłem urok na Katie Bell, a może nie ja. Co panu do tego?
Przysiągłem cię chronić. Złożyłem wieczystą przysięgę.
Nie potrzebuję ochrony, zostałem wybrany, to moja chwila.
A niech to! Myślisz, że Snape tylko udawał?
Nie, powiedział nawet, że złożył nieczystą przysięgę.
Wieczystą przysięgę?
No tak, co się dzieje, gdy złamiesz wieczystą przysięgę?
Umierasz.
Ach.
Wszyscy poszli spać? Ja ostatnio nie mogę spać, więc myję włosy. Głupie, prawda? Wesołych świąt, Harry.
Bellatrix!
Harry? Harry!
Wita! Harry!
Drętwota! Expelliarmus!
Umrzeć. Bellatrix Lestrange musi paść. Aj, padła.
Szlamy! Zdrajcy czarnego pana!
Nie widzisz, że ona chce, żebyś za nią pobiegł?
Zabiła Syriusza! Ginny!
Nic mi nie jest! Gdzie jesteś?
Uciekaj! Znajdę cię!
Chcesz się zabawić?
Drętwota! Expelliarmus!
No i koleżanko.
No padaj, Lestrange.
Ginny!
Nie, Harry, to pułapka!
Zostaw ją!
Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ale wiem, że to też z tych lepszych śmierciożerców. Jeden.
Drętwota!
No i padać. No i padł.
Nic ci nie jest?
Nic, dzięki, Harry.
Ciesz się, że żyjesz. I dziękuję, wiesz, za Ginny. Gdyby nie ty, miałbym wilkołaka za siostrę.
E, no, nie ma sprawy.
Tata sprawdził Borgina i Burkesa. Powiedział, że Malfoy patrzył na znikającą szafkę.
Co takiego? Co mógłby zrobić z jedną z nich?
Nie wiem, ale tata mówił, że nadal była w sklepie.
On coś knuje. Po prostu nie wiem co.
Cześć, Harry. Cześć, Ron. Harry, sądzę, że profesor Slughorn urządza kolejne przyjęcie dla zaproszonych gości.
Klub Ślimaka. Może Slughorn zamieni ciebie i McLaggena w króla i królową ślimaków. Na razie, Harry.
Hermiono, widziałaś Malfoya robiącego coś podejrzanego?
Przestań, Harry. Nadal się martwisz, co robi Draco?
Ron powiedział mi, że jego tata widział, jak Malfoy gapił się na znikającą szafkę u Borgina i Barksa.
Nie ma mowy, żeby przemycił znikającą szafkę do zamku. Aurorzy przeszukują każdego, kto wchodzi. Sprawdzają nawet sowią pocztę.
No to powiedz mi, jak on to robi, że znika z mapy Huncwotów. Pokażę ci. Przysięgam uroczyście, że knuje coś niedobrego.
No i kolejne. A nie.
Koniec, psot. Jest tam, na korytarzu na siódmym piętrze.
A zatem nie zniknął, prawda?
Ale czasami kompletnie znika. Mam zamiar się dowiedzieć, co knuje. Idę na siódme piętro.
Co ja słyszę? Brzmi sensacyjnie. Gorące wieści szybko stygną. Lepiej idź moim skrótem. Powiedz tylko ulubieniec prasy.
Naprawdę myślisz, że czegoś się dowiesz?
Tak, udowodnię, że coś knuje.
Okej.
Ulubieniec prasy.
Śmierciożercy zesłani do Azkabanu. To byłby miły artykuł.
No i byłby. O, bardzo dobrze.
A witaj, Nick. E, widziałeś gdzieś Draco Malfoya?
Nie dzisiaj, ale ostatnio często spotykałem go na korytarzu na siódmym piętrze. Spróbuj tam.
Alright.
Jesteśmy na miejscu.
Hej, Ron! Widziałeś Malfoya?
Kiedy?
Przed chwilą. Zawsze kręci się po tym korytarzu. Właśnie to znalazłem. Wygląda jak przepis na jakiś eliksir.
To pewnie praca domowa.
A od kiedy to Malfoy przykłada się do prac domowych?
Nawet nie wiesz, czy to jego.
Mam zamiar zapytać Hermionę, co to za eliksir. Założę się, że to nam da wskazówkę, do czego zmierza Malfoy.
Na pewno będzie zakuwać w sali eliksirów. <laughs> Bez dwóch zdań. Możesz szybko dostać się tam, tą drogą.
A ty nie idziesz?
Nie, nadal jest w podłym nastroju.
A.
Cześć, Nick. Widziałeś gdzieś Hermionę?
Oczywiście, panna Granger uczy się w sali eliksirów.
No to prowadź, panie duchu. Na go go Power Rangers. Oj, to trochę potrwa takie chodzenie. Ale... O, kolejna. Kolejne godło. Wait.
Uwolnić biblioteki.
Pracuj, a nagroda cię nie minie.
Jej!
Dotarliśmy tam, gdzie chciałem.
Cześć, Hermiono. Znasz ten eliksir?
Dziwię się, że ty go nie rozpoznajesz. W końcu jesteś najlepszy z eliksirów. To chyba oczywiste.
Tak? Co to jest?
Czemu pytasz mnie? Zapytaj lepiej księcia półkrwi.
Dobrze zatem, tak właśnie zrobię. Przyrządzę eliksir i w ten sposób się dowiem.
To to, prawda?
Skórka bumslanga. Weź jedną skórkę bumslanga, susz dopóki... Potem rozdrobię.
Na zie. Zmienia w ogóle kolor? Pijawy teraz. A.
Duszone muchy siatkoskrzydłe.
Znowu mieszać. Rób się żółte.
Ślaz.
O Boże, to są dziwne kulki. No i... Dawaj pijawy. No. I do szarości. Się udało się.
Znowu się spotykamy, co, Harry? Widzę, że robisz doskonały eliksir wielosokowy, ale mam nadzieję, że nie zamierzasz go użyć. Jest zakazany.
To na pewno eliksir wielosokowy, panie profesorze?
Oczywiście, ten szary, mulisty wygląd. Wszystkie cechy... Ale wiesz o tym przecież, młodzieńcze. W końcu to ty go przyrządziłeś.
E, to tylko taki eksperyment. Dzięki, panie profesorze.
Eliksir wielosokowy. Używa się go po to, żeby przybrać cudzy wygląd. Po co to Malfoyowi?
Voldemort nie powierzyłby Malfoyowi żadnej misji. Nie masz żadnych dowodów, prawda?
Nie mam jeszcze, ale je zdobędę.
Oj, oj.
Dumbledore wzywa cię do swojego gabinetu na następną lekcję. Harry, nie mów nic Dumbledorowi o Malfoyu.
On coś knuje, robi coś po kryjomu i nie mówi o tym nawet Krabowi i Goyle'owi.
Przyznaję, że to do niego niepodobne, ale nie masz dowodu, że coś robi.
To po co w takim razie kręci się w kółko po siódmym piętrze i... Jasne, siódme piętro! Wchodzi do pokoju życzeń, dlatego znika z mapy Huncwotów.
No cóż, skoro wchodzi do pokoju życzeń, to nie dowiesz się, co tam robi. Właśnie dlatego używaliśmy go do spotkań G D. Skup się na swojej lekcji z Dumbledorem. Czeka na ciebie w swoim gabinecie.
Alright.
Nick! Prawie bez głowy, Nick!
Na twoim miejscu poszedłbym na dziedziniec przy sali wejściowej. Porozmawiaj z gargulcem. Pozwoli ci wejść do Dumbledora.
Do profesora, do profesora Dumbledora Patafianie. Szacunku trochę. No i da daleko jeszcze. O, stary. Jak tam tak miałbym chodzić,
Czy to nie Godła tam?
to bym chyba umarł.
Jesteśmy na miejscu.
Cześć, Harry. Przyszedłeś do profesora Dumbledora? Ja też.
Dobrze się czujesz? Co się dzieje?
To bez sensu. Ślizgon ukradł mi gargulka. Hałaśliwca, którego dała mi mama na gwiazdkę.
Kto to zrobił?
On.
Zaczekaj tutaj. Odzyskam twojego gargulka.
Ha. Slytherin, no to czemu mnie to nie dziwi?
Ej ty, zabrałeś hałaśliwca tamtej dziewczynce?
A tobie co do tego?
Oddawaj.
Bo co mi zrobisz? Rzucisz na mnie urok? Profesor Snape na pewno ucieszy się, że rzucasz uroki na ślizgonów. Może nawet da ci szlaban. Drętwota!
Drętwota! Expelliarmus!
I teraz oberwiesz.
Jesteś cienki Bolek.
Proszę bardzo, a teraz oddaj hałaśliwca.
Mam nadzieję, że upaćka ci całego.
Następnym razem dwa razy pomyśl, zanim się zaczniesz kogoś czepiać.
Alright.
Tu jesteś.
Dzięki, Harry, jesteś niesamowity.
E, kwachy.
Dobry wieczór, Harry.
Panie profesorze, to dotyczy Malfoya i Snape'a.
Profesora Snape'a. Mówiłem ci już, Harry, że ufam Severusowi. Moja odpowiedź się nie zmieniła. A teraz przejdźmy do naszych zajęć.
Alright.
Nie udało mi się odnaleźć zbyt wielu wspomnień o Tomie Riddle'u w Hogwarcie. Zdobyłem jednak to.
Wielkie nieba, to już tak późno? Lepiej już idźcie, chłopcy. Lestrange, Avery, nie zapomnijcie o wypracowaniach. Pośpiesz się, Tom. Nie, Tom, nie wiem nic o żadnych horkruksach. A gdybym wiedział, i tak bym ci nie powiedział. Wynoś się stąd.
Nie rozumiem, co się stało.
Profesor Slughorn majstrował przy tym wspomnieniu. Harry, wcześniej prosiłem cię, żebyś poznał bliżej profesora Slughorna. Teraz chcę, żebyś nakłonił go do ujawnienia prawdziwego wspomnienia. W każdy sposób, jaki uznasz za słuszny. To wspomnienie jest kluczem. Miłego dnia, Harry.
Alright.
Przysięgam uroczyście, że knuję coś niedobrego. Koniec, psot.
Cześć, Harry. Szuka cię profesor McGonagall.
Wiesz, czego chcę?
Nie, ale czeka na ciebie na dziedzińcu transmutacji. To chyba coś ważnego.
Dobra. Ale to już w następnym odcinku. Bo teraz ja się będę z wami żegnał, więc cześć, nara, helia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.